Myślę, że najważniejszą sprawą jest umożliwienie leczenia wszystkim pacjentom, którzy chorują na stwardnienie rozsiane, skrócenie ścieżki diagnostycznej, dostęp do leczenia leków, które są w programie pierwszoliniowym, a potem zwiększenie dostępu do leczenia lekami, które są w programie drugiej linii. Myślę, że to jest bardzo ważne. Myślę też, że stworzenie takiej komfortowej bardziej sytuacji dla pacjentów, którzy nie tylko oczekują terapii, ale także oczekują poprawy swojego funkcjonowania w chorobie, czyli dostarczanie informacji na temat możliwości pracy, dostarczanie informacji na temat, jak planować swoją rodzinę, będąc pod wpływem, będąc chorym na stwardnienie rozsiane. Myślę, że takie informacje, które zbieramy cały czas, dotyczące jak najbardziej prawidłowego, normalnego funkcjonowania w codziennym życiu, dostosowania się, żeby życie było luksusowe, dobre, komfortowe, żeby taki zakres informacji był w dostępie dla lekarzy, żeby mogli się z tym dzielić pacjentami.